Tak?
Ne.
Pyrski, tak?
A no, pyrski.
Tak, to język.
Tam opisów, wiesz, kiedy się urodziłeś. No i rzeczywiście najbardziej pasował mi.
Pracowałem do tej pory jako muzyk, bardziej wokalista. Między innymi parę lat z Lady Pank, nagrałem 3 płyty z Lady Pank. No ale wróciłem do Wrocławia, rzucając wszystko w Warszawie 10 lat temu, żeby opiekować się mamą. Z tego powodu też jakby wytrąciłem się z branży muzycznej, z rynku muzycznego. Trafiłem do programu Ogrodnik tutaj w Wrocławskim Centrum Integracji, by znowu uwierzyć w siebie, poznać własne swoje nowe możliwości.
Farma Miejska Wrocław to pierwszy tego typu projekt w Polsce. Pierwszy ze względu na wyjątkową współpracę Urzędu Miasta i Uniwersytetu Przyrodniczego, bo to jest dwóch głównych partnerów, którzy w tym projekcie postanowili działać we wspólnym celu. Uprawiamy warzywa w granicach miasta, te warzywa trafiają do żłobków i przedszkoli miejskich, a wyróżnikiem tego projektu jest to, że angażujemy do niezbędnych prac polowych osoby długotrwale bezrobotne z bardzo różnych przyczyn.
Jest to projekt, który łączy pokolenia. Uczestnicy z Wrocławskiego Centrum Integracji pracują na rzecz naszych maluchów, produkują warzywa, które przynoszą wielką korzyść dla dzieci, bo są to zdrowe warzywa, uprawiane z miłością, z szacunkiem do natury.
Są objedzone czasami przez zwierzęta różne. To prawdopodobnie był jakiś zając albo jakaś sarna skubnęła. Więc już na przedszkola nie dajemy, czy na żłobki.
Nie powiem, że to było łatwe wyzwanie. Myśmy byli pełni obaw na samym początku, jak to zorganizować, czy będą w ogóle osoby chętne pracować w polu. My od 20 lat zajmujemy się tą działalnością we Wrocławiu, więc mamy dużo przykładów, co działa, co nie działa i farma jest tym przykładem, który działa. Rzeczywiście w momencie, kiedy uczestnicy na co dzień widzą swoją sprawczość, widzą efekty swojej pracy, wiedzą też tak naprawdę, do kogo trafia to warzywo, które na tej farmie powstało, jak najbardziej odbija się to na ich funkcjonowaniu.
Ogólnie ja wiele lat chorowałem na depresję, no i ciężko było mi z niej wychodzić. No i dzięki temu, że się tu dostałem, no się dużo otworzyłem właśnie na ludzi, na siebie przede wszystkim. Musiałem siebie na nowo jakby odnaleźć cel w życiu, tak? Gdzieś tam zanikł, ale tam ziarenko dalej się jakoś tam było zasiane, no a farma mnie po prostu no, otworzyła na wszystkie możliwe strony.
Buen appetit!
<laughs> Bon appetit!
Buen appetit!
System żywnościowy miasta jest bardzo złożonym organizmem, ma wpływ pośredni lub bezpośredni na wiele innych obszarów, które interesują miasto, takich jak zrównoważony rozwój, takich jak właśnie aspekty społeczne, przeciwdziałanie wykluczeniu. Tu wszędzie możemy działać poprzez żywność.
Patrzymy na Wrocław jako element systemu większego. To jest pewne, o tym musimy zawsze pamiętać, że Wrocław, nasz region jest nieodłącznie związany, szczególnie przez system klimatyczny, z tym, co się dzieje na przykład w wybrzeżu Ameryki Południowej. Sytuacja ta taka medialna, która jest nam przedstawiana w tym momencie, wiemy, że mamy te słynne 1,5 stopnia. Samo to nie oznacza klęski z poniedziałku na wtorek, czyli to nie będzie wyglądało tak, że w momencie przekroczenia tego 1,5 stopnia możemy się już zwijać jako cywilizacja. To nie do końca tak. Natomiast będzie to oznaczało, że pewne rzeczy już są zmienione pod kątem biologicznym, pod kątem naszych systemów i pod kątem właśnie pogody. Czyli mówimy o perspektywie kilkunastu lat od dziś. W tym momencie mamy już 1,2 takie pewne. Jeśli jeden system ulega zmianie, a inne systemy są z nim pośrednio powiązane, wówczas zmiana następuje kaskadowo, czyli zmienia się nasza polityka, zmienia się nasze żywienie, zmienia się sposób, w jaki spędzamy czas wolny, zmienia się to, jak dbamy o bliskich, szczególnie w dobie starzejącego się społeczeństwa. Rozmawialiśmy o systemach. Jak zmienia się skład gatunkowy, to zmieniają się insekty, zmieniają się ptaki, zmienia się cała fauna i flora towarzysząca tym gatunkom. To, co my obserwujemy, to jest pojawianie się przede wszystkim nowych gatunków, nie? Czyli załóżmy, że mamy, to były te słynne newsy o aleksandrecie obrążnej, to jest papuga. Teraz ta papuga to nie jest tak, że te papugi nigdy się nie wydostawały z hodowli, tylko tym razem ta papuga jest w stanie we Wrocławiu spokojnie sobie żyć. Ona jest piękna, to jest piękny ptak oczywiście, natomiast jest w stanie wygryźć z dziupli dudka, jest w stanie wygryźć z dziupli dzięcioła, jest w stanie zabić nietoperza, żeby przejąć jego siedzibę. Czyli jest to O tyle niebezpieczne, że nam się zmienia nam się obraz miasta pod kątem gatunkowym.
Są rekomendacje z ostatnich 2 lat, że miasta powinny minimum w 30% zapewnić tą samowystarczalność, no ale też w kontekście ostatnich wydarzeń i geopolitycznych, ekonomicznych, klimatycznych, no coraz częściej miasta decydują się na weryfikację tego, co dzieje się w tym otoczeniu i sprawdzenie, co się wydarzy w kontekście no, możliwych potencjalnych zawirowań z różnego obszaru, a które mogłyby wpłynąć właśnie na to, że nie będziemy mieli dostępności do żywności.
Ostatnie lata bardziej podbiły kwestie właśnie bezpieczeństwa, nieprzerwanych łańcuchów dostaw, kwestie magazynowania żywności, zmapowania tych miejsc, gdzie ta żywność może być przez określony czas przechowywana. Do wyobraźni myślę, że przemawia kryzys wojenny w Ukrainie, kiedy w przeciągu 2-3 dni do Polski przybyły setki tysięcy uchodźców wojennych. Przyjmowaliśmy tych ludzi, bo wymagali pomocy od nas i również żywnościowo musieliśmy ich zaopiekować. Na takie wyzwania musimy być w obecnym świecie przygotowani.
Od samego początku było widać tą panikę żywnościową, bo półki w sklepach stały się puste w tym samym dniu, jak to się zaczęło. I z każdym razem było tylko gorzej, bo nie wiedzieliśmy, czy ta żywność dotrze do tych sklepów, bo problem był taki, że bomby spadały wszędzie. Wszędzie były korki, bo ludzie albo wyjeżdżali, albo się przemieszczali. I ten dojazd gdziekolwiek był bardzo utrudniony. I rzeczywiście te tiry z jedzeniem, które muszą dostarczyć to jedzenie do sklepów, też mieli problem z dostarczaniem.
Nie chodzi o to, żeby być całkowicie niezależnym, ale żeby móc poradzić sobie w sytuacji, kiedy tej żywności będzie mniej. Znowu, żeby odciążyć naszą potrzebę zakupu tej żywności od zewnętrznych dostawców.
Naszą rolą jest bycie łącznikiem między farmą miejską a wrocławskimi żłobkami. Polega to na tym, że my mamy kierowców, którzy dowożą świeże warzywa z farmy miejskiej do lokalnych żłobków, z których oto warzyw są robione właśnie dania dla dzieci, naszych najcenniejszych szkrabów. Dzień dobry, Fundacja Mniej Więcej, warzywka przywieźliśmy.
Zajmujemy się ratowaniem żywności. To są nadwyżki żywnościowe, pełnowartościowe, które trafiają do nas od lokalnych producentów. Przerabiamy te nadwyżki żywnościowe na posiłki i dostarczamy te posiłki do osób potrzebujących. Głównie to są seniorzy w wieku 90+ we Wrocławiu, którzy mają problem z wychodzeniem z domu. To są osoby samotne, często są schorowane.
Dzisiaj to jest ziemniaki gratin, surówka buraczki i zupka z dyni. Dzień dobry, obiadek dla pani.
Tutaj zupa w takich pojemniczkach. Zupa. Tu i tak panowie przynoszą. Ja wyciągam to do swoich, przekładam do swoich naczyń.
Bezpieczność żywnościowa generalnie kojarzy mi się z tym, że musimy być świadomi też, co jemy, w jakiej ilości jemy i jakiej jakości jemy, ponieważ no, jedzenie jest jakby darem, dzięki niemu żyjemy, jest naszym paliwem do życia i też właśnie jakość tego jedzenia często wyznacza nam jakość naszego życia.
Były takie badania prowadzone między innymi przez badaczy z Edynburga, gdzie wskazano, że z takiej diety wysokomięsnej, takiej keto, to już takie przejście nawet na jeden dzień na dietę tą pesketariańską, czyli w oparciu o ryby, no to już zmniejszenie oddziaływania na środowisko o 45%, więc to jest duże oddziaływanie. Więc tutaj nie chodzi o to, żeby przechodzić radykalną zmianę i zmieniać te swoje nawyki kompletnie. Bardziej chodzi też o to, żeby rozeznawać się, jakie produkty mamy dostępne, z czego możemy korzystać. Bo jedzenie to też jest przyjemność, tego nie ukrywajmy. Wszyscy lubimy dobrze zjeść, więc warto też sięgać po różne produkty, po to, żeby po prostu poszerzać tą gamę smaków, które znamy.
I też skąd co kupujemy, bo wiadomo, wygodne jest życie kupując wszystko pod ręką w jednym supermarkecie, gdzie są super tanie rzeczy, no ale ich jakość też jest czasami wątpliwa lub nieznana. I tutaj właśnie też, jeżeli chodzi o suwerenność żywności, fajnie byłoby zaopatrywać się wśród lokalnych dostawców, gdzie wiemy, skąd są te warzywa, wiemy, ile pracy dana osoba włożyła w to, żeby to warzywo wyhodować.
Suwerenność żywnościowa jest takim pojęciem, które z jednej strony jest bardzo poważne, bo pozwala nam przejść przez kryzysy, ale też może być czymś takim całkiem codziennym. Przetwarzanie lokalnych warzyw, robienie przetworów, wekowanie, kiszenie, robienie soków, suszenie ziół. Wszystko to są rzeczy, które budują naszą suwerenność żywnościową.
Każdy z nas może dodać to ziarenko, tworzyć ogrody, sadzić, zbierać wodę, możliwie gdzie się da, tworzyć kompostowniki, uprawiać własne warzywa. I uważam, że to jest przyszłość, dlatego że to jest zabezpieczenie każdego z nas. Możemy pomóc sobie, ale też sąsiadowi.
Nie jest możliwe zapełnienie farmą miejską, jak wielu hektarów by ona nie miała, bezpieczeństwa żywnościowego wszystkim obywatelom, wszystkim mieszkańcom miasta. To jest fikcja, to się nie wydarzy. Więc to, co się może wydarzyć, to właśnie umiejętność zachowania się w takiej sytuacji, poradzenia sobie w takiej sytuacji kryzysowej.
Nigdy nie było tak dobrze, jeśli chodzi o dobrobyt, jeśli chodzi o to, co możemy zrobić. Czyli nigdy nie mieliśmy takich możliwości, jak mamy dziś. Nigdy wcześniej w historii Polski, w historii naszego regionu Wrocławia. Czyli tak dobrze jeszcze nigdy nie było. Teraz jeśli nigdy tak dobrze nie było w kontekście szans, to teraz oczywiście zmarnowanie tych szans będzie dla przyszłych pokoleń informacją, że mieli tą szansę wtedy, oni ją zmarnowali.
Bezpieczeństwo żywnościowe jest wezwaniem dla nas wszystkich i myślę, że warto w tym wspólnym celu w takiej dobrej energii się jednoczyć. Dużo jest w tej chwili w przestrzeni publicznej szumów komunikacyjnych, ideologii, takiego ścierania się różnych stron, a tak naprawdę naszym celem jest jakość życia i komfort mieszkańców.
Ponieważ my mamy teraz przebodźcowanie, jesteśmy przebodźcowani informacjami z całego świata, martwimy się o wszystkie możliwe rzeczy, które się dzieją, na które tak naprawdę mamy niestety znikomy wpływ. Więc gdybym miał powiedzieć jako filozof stoik nagle tutaj pojawiający się przed wami, to powiedziałbym: rób, działaj tylko w tych obszarach, na które masz naprawdę wpływ, a działania od osób podobnych, takich jak ty, synergicznie dadzą efekty, których się nie spodziewamy. To trochę jak z małą retencją. Tego nie widać, ale te małe działania, organizowanie się, edukacja.
Atrakcją do naszej strefy edukacyjnej, bo jak wiadomo, że dzieciaki tutaj przyjdą, to co będzie największą atrakcją? Labirynt kukurydzy, dokładnie.
O,
A, no proszę. Więc część została udostępniona po to.
no to fajnie. Ja cóż, będę zdobywał wiedzę dalej, tylko że już trochę inaczej, ponieważ pani dyrektor zaproponowała mi pracę w WCSN.
Czekam już od półtora miesiąca na telefon w sprawie mojej pracy, która jest nagrywana, no i dzisiaj już w końcu się zrealizowały moje marzenia.
Miejska farma jest drobiazgiem względem całego systemu i potrzeb tego systemu, ale wprowadza rewolucję w myśleniu, otwiera nam głowy i pokazuje super, działanie na taką skalę przynosi nam tyle korzyści i to się niczym nie różni od tego, że ktoś zacznie uprawiać na swoim balkonie, ktoś inny będzie miał ogródek działkowy i nie będzie miał na nim basenu rekreacyjnego, tylko będzie miał kilka grządek upraw, ktoś inny będzie miał możliwość założenia sadu społecznego, ogrodu społecznego, a ktoś inny wpadnie na pomysł, żeby jednak wrócić do dziadka i przejąć po nim ziemię, która zamiast pod zabudowę pójdzie pod uprawę. O takie działania nam chodzi. O to, żeby każdy się zastanowił, czy może ma gdzieś sprawczość w ramach swojego podwórka, w ramach swojej rodziny i zastanowił się, czy to jest miejsce dla niego. My będziemy mocno podpowiadali, że tak, że to przynosi tyle korzyści na różnych polach, że warto spróbować. No i tak zbudujemy to bezpieczne miasto.